Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj akurat będziemy sprawdzać energię męską i żeńską, Wasze uczucia i Wasze emocje w stosunku do siebie. Także zaczynamy od energii męskiej. Energia męska, energia żeńska. Losujemy znaczek, którym jest strzelec. Sprawdzamy Wasze uczucia. Zaczynamy od mężczyzn. Wypadło ego, czyli wasze ze strzelca mężczyźni mają za duże ego. Ufność, ale są bardzo ufni. Lęki jakieś mają. Zaskoczeni są czymś. Teraz lecimy na energię damską. Nadzieja. Macie dziewczyny jakąś nadzieję kobietki. Pogardę. Zazdrosne jesteście bardzo. I macie złość do nich. To, co chcecie przekazać im. Zaraz lecimy z uczuciami. Teraz tak, męska energia, ego. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Ego. Zadzwonię lub napiszę. Ale dalej nam nie tłumaczy, dlaczego ma tak za duże ego. Mamy dużo spraw do wyjaśnienia, czyli to ego go roznosi po prostu. Ufność, zobaczymy. Boję się, że się ode mnie odwrócisz. Aha, to stąd te ego mamy, to do tego pasuje. Ufność zobaczymy teraz. Nie możemy stać w miejscu, musimy ruszyć. Lęki. Nie chcę nikogo innego. Zrozum to w końcu. Widzicie? Zaskoczenie. Brakuje mi bliskości, czyli kurczę, cały czas coś jest z bliskością związane. Lecimy na kobiecą energię teraz. Teraz tak, słowa bardziej nadzieja, słowa bardziej bolą gorzej niż pieśń. Pogarda, za co macie pogardę? Zaryzykuję i się odezwę. A to jedno z drugim nie skleja się do kupy, więc będziemy tłumaczyć dalej. Nadzieja. Masz piękny błysk wokół. To do Was ciągnie. Zastanowić się, co trzeba będzie dalej, czyli pogarda jest, trzeba się zastanowić. Zazdrość. Gdy cię moje serce zobaczyło, poczuło, że to jest to. Jest o ciebie strasznie zazdrosna, bo jej zależy, słuchaj. Także zrozum to w końcu, facet. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Chcę się do Was odezwać, ale strasznie jest zła i nie wie, czy się odezwać. Faceci, zróbcie ten pierwszy krok i pokażcie, że Wam zależy. Do zobaczenia.